Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, znów kolejny odcinek ze shoppingu, to jest u mnie jakiś rekord, ale to nie będą pet shopy, będą to rzeczy, które kupiłam w Action. W Action kupiłam za kartę podarunkową, którą dostałam na święta i plus niektóre rzeczy w galerii. No dobra, więc to na tyle z tego wstępu. Zapraszam Was do oglądania. Najpierw Wam pokażę rzeczy z Action, a później tę resztę z galerii, z różnych sklepów. Dobra, więc na początek Wam pokażę takie mini organizery, na przykład na jakieś sznureczki, koraliki, takie do przypinania i tym podobne. Tak właśnie wygląda. Tutaj pod spodem mniej więcej widać, jakie są kolory. Kolory są, o, tu bardziej widać, kolory są, które tak właśnie wygląda. Nie będę wyciągać z papierka, bo później będę używać oczywiście. I takiej perspektywy pokażę Wam to oto duże pudełko z mini pudełeczkami, gdzie jest akurat 32 sztuki tych pudełeczek. Więc tak właśnie wygląda. No dobra, więc następną rzecz, jaką Wam pokażę, to jest taki blok z kolorowymi tłami, które tak mniej więcej wyglądają. Ogólnie takie typu tła z Action to nie używam do papierniczych rzeczy, tylko jak nagrywam typu shoppingi, tagi i tym podobne. Tak mniej więcej wyglądają plus minus. Najbardziej mi się te gumisie podobają, te żelki. No i tak właśnie wygląda ten blok. No dobra, więc następną rzecz, jaką Wam pokażę, to jest taki oto piórnik, który ma większy zamek i tu taką mini kieszonkę. O, a w środku są długopisy zmazywalne, które też kupiłam w Action. Tutaj trochę zgięłam, bo było w środku piórnika, więc tutaj od razu Wam pokazuję długopisy, które tak właśnie wyglądają. I jeszcze raz Wam pokażę na szybko ten piórnik, co ma jedną przegródkę taką i drugą przegródkę.
O, w ten sposób. O, jakoś tu troszkę inaczej jest. Może będę tak rzadko używać tą przegródkę drugą, bo kupiłam głównie na jedne długopisy żelowe i brokatowe, bo mi co chwilę z pudełka wypadają. I no więc tak właśnie wygląda taki piórnik i do tego z rączką. Więc tak właśnie wygląda. Dobra, więc następne rzeczy, które Wam pokażę z Action i to pokażę od razu dwie rzeczy. I więc no te rzeczy, które Wam pokażę, to są kredki do rysowania, czy tam do kolorowania. Jedne to są takie, gdzie jest 36 sztuk. Takie są ptaszki narysowane. Tak wygląda tył. Do góry mniej więcej są pokazane, jakie są kolory. I więc tak właśnie wygląda pierwsze pudełko. A drugie pudełko wygląda właśnie tak. I tutaj jest aż 72 sztuki tych kredek, które tak właśnie wyglądają. Tak mniej więcej są pokazywane kolory. Takie oczywiście tył pudełka. Tutaj przód. No i tak właśnie wygląda drugie pudełko kredek. No dobra, więc następną rzecz, jaką sobie kupiłam, to jest notes ze Super Mario. O mój Boże, powiem Wam szczerze, że to mi mama znalazła, gdzieś na półce leżało, z innymi notesami oczywiście, i to była ostatnia sztuka, więc po prostu miałam szczęście, bo tak, bo byłam z mamą na zakupach, to się przyznaję. Do tego notesu jest taka gumka, żeby można było łatwo zahaczyć. Tutaj ma oczywiście takie kółka, a w środku wygląda tak, tak wygląda okładka od środka. Takie ma mniej więcej kartki. A druga tylna okładka wygląda podobnie jak ta pierwsza. Tak wygląda tył notesu. No i tak właśnie wygląda notes ze Super Mario. No dobra, następną rzecz, jaką Wam pokażę z Action, to jest duża podkładka na biurko. I tak była owinięta gumkami, recepturkami, bo bym nie miała jak spakować do torby z zakupami. I więc uwaga, ta podkładka wygląda właśnie tak. Związane jest oczywiście ze Super Mario i na tej podkładce jest moja ulubiona księżniczka Rosalina. Mój Boże, jak ja się cieszę z tej podkładki. Jest dosyć duża. Ja nie wiem, jaki ma rozmiar. Tutaj coś pisze. Nie, nie ma. Ale widać, że jest duża.
To aż w kadr się nie chce zmieścić. O, tak mniej więcej pokażę. Mniej więcej tak właśnie wygląda przepiękna podkładka na biurko ze Super Mario. No dobra, więc przedostatnią rzecz, jaką Wam pokażę z Action, to jest taka mini konsola z retrogrami i to nie są akurat te gry, co mam na takich dwóch konsolach, tych popularnych gier retro. I zrobię recenzję z tego na drugim kanale Naleśnikowa Gamerka, także zapraszam na ten kanał. Link do tego kanału będzie oczywiście na dole w opisie. Więc tak pokażę pudełko na szybko. Tak właśnie wygląda i do tego są potrzebne baterie, 4 baterie 3 razy A, wiecie, te takie malutkie, o, tu pokażę przykładowo, takie bateryjki malutkie. I no tak wygląda gra, taka mini konsola z grami retro. No i tak właśnie wygląda ta konsola. I ostatnią rzecz, jaką kupiłam w Action, to jest, uwaga, taki duży maskotkowy brelok związany z Sanrio, Hello Kitty i przyjaciele. Bardzo dużo widziałam na TikToku filmiki, jak otwierają te pudełeczka. Tak wygląda tył, tu są jeszcze inne takie typu maskotki. Oczywiście chciałabym trafić na Secreta i też mi się bardzo podoba ta i ta. Ale jak będzie coś innego, to też się z tego ucieszę. Dobra, więc zaczynam otwierać to pudełko. Oczywiście jeszcze pokażę po bokach, pod spodem, od góry. No i zaczynam otwierać. <laughs> Naprawdę pięknie otworzyłam, naprawdę. Kurde, trochę zepsułam. No już trudno. Pewnie nie chce wyjść. Cicho, już prawie. Uuu, ono jest w takim woreczku różowym. I zobaczymy, co to będzie. Pokażę na szybko ten woreczek. Takie kokardki. I uwaga, najpierw wy pierwsi zobaczycie, co to będzie za maskotka. Nie wiem, od której strony będzie twarz. O, dobra. O, czerwono-niebieski mi się wylosował. Szkoda, ale powiem wam szczerze, że dosyć ładnie wygląda. Według mnie. Tak właśnie wygląda. Taki brelok. No i powiem wam szczerze, że nawet mi się podoba. Według mnie. To tylko moje zdanie oczywiście. Każdemu może się nie podobać, ale mi się podoba. Trochę jak czerwony kapturek. No i tak właśnie wygląda Hello Kitty. I ma takie zapięcie plastikowe.
No i tak właśnie wygląda brelok. No dobra, pokazywałam Wam wszystko to, co kupowałam w sklepach Action. To teraz Wam pokażę rzeczy z innych sklepów i to będzie Dealz i Cropp. Dobra, więc na początku Wam pokażę z Dealza, więc uwaga. Pierwszą rzeczą jest taka przepiękna ramka, co ma takie falowane boki i takie paski w środku. I to jest na takie typu standardowe zdjęcie 10 na 15 cm. Tak wygląda tył. Nóżka jest taka jakby z grubego kartonu, coś takiego typu, albo nie, bardziej widać, że jest drewniane niż kartonowe. Zapięcia są takie plastikowe. No i tak właśnie wygląda ramka. Dobra, więc przedostatnią rzeczą z Dealza to jest kabel do ładowania telefonu, na przykład oczywiście, gdzie na końcu są rysunki Stitcha. Tak właśnie wygląda kabel, który ma 1,8 metra, więc dosyć długi ten kabel. Tak wygląda tył. Tak po bokach, pod spodem, na górze. Nie będę wyciągać kabla, albo w sumie nie będę otwierać, bo jak na razie nie potrzebuję, to zostawię na później, jak będzie mi naprawdę potrzebny. Więc no, tak właśnie wygląda pudełko z tym oto kablem do ładowania. I ostatnią rzecz, jaką kupiłam w Dealzu, to są dokładnie skarpetki, które prawdopodobnie się ciągną aż do kolan, a szczerze Wam powiem, lubię nosić długie skarpetki, ale to są skarpetki z Kuromi i ma rozmiar 36-43. I oczywiście przy Was je ubiorę i mniej więcej pokażę, jak one wyglądają. Jeszcze wyciągłam z opakowania, żeby mniej więcej pokazać bez folii. Więc tak wygląda tył, tak wygląda przód. No i zaraz ubiorę te skarpety. No dobra, tak mniej więcej wyglądają te skarpety. Bardzo mi się podobają. I one nie są aż tak długie do kolan. A ja tak właśnie myślałam, bo trochę wygląda, jakby były aż do kolan. Ale tak to mi są dobre, nie są mi za luźne. O, w taki sposób wyglądają urocze, przepiękne skarpetki.
No dobra, więc ostatnią rzecz, jaką wam pokażę, tak z takiego kadru, więc ostatnią rzecz, jaką wam pokażę, to jest taka oto cudowna bluza z taką oto naszywką. Kupiłam w Croppie za, uwaga, 139,99 na 59,99. O, tutaj macie metkę z ceną, tą pomarańczową. I ta bluza jest po prostu przepiękna na zamek, z kapturem i z kieszeniami oczywiście. I zaraz ją przy was ubiorę. Dobra, więc tak właśnie wygląda bluza. Z taką oto naszywką oczywiście. Ta naszywka to mi się kojarzy z taką grą retro na Pegasusa, strzelanie do kaczek. Tak właśnie wygląda. Z kapturem wygląda tak mniej więcej. O, dosyć fajny kaptur, tu ma sznurki. Taka cudowna bluza, cudowne rękawy. No i tak właśnie wygląda cudowna bluza. No dobra, więc w takim oto kadrze zakończę odcinek, więc to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki nietypowy shopping Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać oczywiście łapeczki w górę. Możecie też skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Wszystkie zbędne informacje będą oczywiście na dole w opisie. No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!